Chciałabym zwrócić uwagę na trzy rzeczy, ponieważ w wielu pracach dotyczących wad wrodzonych serca, które są wykrywane u płodów, to jest ubytek przegrody międzykomorowej, międzyprzedsionkowej i przewód tętniczy Botala. Są to akurat trzy wady, które u płodu są bardzo trudne do rozpoznania, dlatego że są gorzej widoczne, a ubytku przegrody międzyprzedsionkowej nie możemy rozpoznać, bo połączenie na poziomie przedsionków, to jest u góry serca, jest normą u płodu, to się zamyka dopiero po porodzie, tak samo jak przewód tętniczy Botala, to jest ta strzałka biała na górze, gdzie jest połączona aorta z pniem płucnym. Czyli znowu, my nie jesteśmy w stanie prenatalnie wykryć wszystkich wad, które będą po porodzie, ale musimy im zapobiegać odpowiednio ustawiając dietę u mamy, myślę, że przed ciążą. Bardzo dobre prace, w których pokazano ryzyko wystąpienia wad wrodzonych na podstawie dużych badań w U S A, w Norwegii.